Wino przegrzewany mięskiem mielonym, owijany boczkiem, pieczony, opiekony na zimno. To jest ziemniak? Tak, to jest ziemniak. A serweteczka tu na boku.
To mogę, bo to naturalne.
Tak jest.
Dobra. Też macie swój chleb?
Tak, mój pieczony chleb.
Na zakwasie?
Tak.
Tak? A mogę chlebek zobaczyć? Ale obłamie mi pani połowę. Bo już tutaj mam.
Ciasto?
No? Co to za ciacho? Macie noże kawałek?
Ogóreczka. Magdy? Magdy? To ja mam.
Okej, nie mogę dać, ale leci. Dobra. A z czego tłuszcz? Wieprzowy?
Tak, to są ogórki.
To mogę, bo to naturalne.
Tak jest.
Dobra. Też macie swój chleb?
Tak, mój pieczony chleb.
Na zakwasie?
Tak.
Tak? A mogę chlebek zobaczyć? Ale obłamie mi pani połowę. Bo już tutaj mam.
Ciasto?
No? Co to za ciacho? Macie noże kawałek?
A pomidorki?
Ja dam radę.
Ogóreczka. Magdy? Magdy? To ja mam.
Rozpoczynamy odliczanie. 3, 2, 1, start!
Poszło. Bardzo ładnie. Nie męczcie zawodnikom, kochani, oni i tak zmęczeni. Uwaga! Jest! Bardzo szybko! O, proszę! Super! To był czas! Znakomicie! Uwaga, ćwiczymy zapinanie guzików. I raz! I dwa! I trzy! Jeszcze jeden i długa! Było okej! I pani sołtys! I jedziemy, jedziemy, jedziemy! Jedziemy! Bardzo pięknie, bardzo pięknie! I jeszcze jedna konkurencja! Bardzo dobry czas! Zobaczymy, co z warzywami. Szybko, szybko, szybko! Kochani! Wow!
Asia, dawaj, masz dobry czas.
Naprawdę już! Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Uuu, dobrze. Zapraszamy na scenę przedstawicieli sołectwa Sława. Sława na scenę! Wow! Biegną fantastycznie. Ostatnia konkurencja chyba im dała największe. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Szanowni Państwo, z największą przyjemnością ogłaszam, że drugie miejsce w turnieju zdobyło sołectwo Sława!
Dobra.
I oczywiście mają kasę. Wow! Będzie impreza. Zdjęcie z wójtem, bardzo pięknie. Sława, Sława! Prosimy o doping jeszcze taki na końcu, żeby w przyszłym roku zdobyli pierwsze. Świetnie, gratulujemy. Silna czwórka, było pięknie.